Cześć, to ja Mila i jest dzisiaj ze mną
Brixter z kanału TheBrixter.
i pokażę dzisiaj Wam, jak się robi taką bransoletkę. Do jej zrobienia będzie potrzebne krosno, szydełko, eska. I tyle. I gumeczki oczywiście.
Ja to się stanę chyba kamerzystą dzisiaj trochę. Pobawimy się.
Dobrze, to
Mam nadzieję, że to szybko zejdzie, bo nienawidzę takich rzeczy.
zaczynamy robić. Na przykład ja biorę czarne gumeczki i nakładamy od tej strony. I tak cały czas.
Do samego końca.
No właśnie.
Po wszystkich rzędach, czy tylko po jednym?
Nie po środkowym, po tym i po tym.
No, czyli po tym, po tym o i po tym o ostatnim.
I po tym. A po środkowym nie.
Także jakbym mógł, to się bym chciał zareklamować na mój kanał. TheBrixter się pisze. TheBrixter, jakby ktoś nie wiedział. Brixter. No. I tak bywa, no. Cóż zrobić. Dobra, dużo ci jeszcze zostało?
Troszkę. I drugi teraz robię, jak widać. Może pokaż, jak to powinno w ogóle wyglądać na tym jednym, jak się już skończy.
No tak o powinno to wyglądać.
Właśnie.
Taki cały rządek takich gumeczek pozasadzanych.
Najgorzej jest, jak jedna gumeczka się zawinie.
Ta bransoletka będzie o tak ogólnie wyglądać.
Ja mogę już założyć w ogóle na rękę, to ten.
To zaraz no założysz.
To pokażę w ogóle, bo będzie wtedy lepiej.
Mila. No fajnie wygląda trochę. Także dobra.
Sam miałeś taką. Dobrze, już mogę pokazać te dwa rządki.
Oto tak wygląda na razie.
Właśnie, o tak o, na ręce.
Proszę, ta bransoletka o tak będzie wyglądać. No, także lecimy dalej, bo nie ma czasu.
Teraz ja biorę biały na przykład.
Już późno trochę jest.
Biały ja biorę, ja nie wiem jaki wy. I nakładamy takie paseczki.
A no to ja pomogę.
I właśnie są zmienione plany, bo miała być taka przecież inna,
Ale nie wyszło za pierwszym razem, więc odpuściliśmy.
ale w następnym odcinku będzie. I wyjdzie.
Ogólnie zapraszam serdecznie do subskrybowania, bo warto, do lajkowania.
Źle zrobiliśmy troszkę, bo nie robimy na tym, bo mi się przypomniało.
Trzeba ominąć
Ten
od pierwszy rządek o tych o dwóch, o ten i ten trzeba ominąć i o ten i ten.
i o ten o. Ten.
Symetrycznie. I lecimy do końca samego już prawie. Opuszczamy jeden, ten ostatni.
Dobrze. I teraz, jak już to zrobiliśmy, to bierzemy na przykład, ja wezmę czarne gumeczki i bierzemy taki jakby na palec to robimy.
I tak oto wygląda.
O tak. Każdy wie chyba, jak się na palcach robi. To lecimy. I tak, aby było na palec tylko, bo to teraz będzie to na palec właśnie, a później zrobimy to na rękę. A i właśnie, do tej bransoletki będą potrzebne aż dwie eski. Prawie do każdej jest jedna eska, ale do tej są dwie. Za niedługo ja chyba skończę to, bo...
Chyba źle to robisz.
Nie.
Nie?
Nie. Już skończyłam to. To jest takie malutkie tylko, bo to na palec. To małe.
I zakładamy
O tak o. I tutaj tą drugą końcówkę też na tym.
o tak o.
O tak o powinno to.
Na ten ostatni, co tam mieliśmy wolny. No, co dalej trzeba zrobić?
Bierzemy szydełkiem spod tego, wyjmujemy o tak o.
A, czyli tak zaplatamy.
Mhm. Właśnie.
I do samego końca.
Tak. I tamten rządek tak samo.
Czyli takie trochę nudne.
Nie. Dla ciebie to nudne, bo ty nie robisz. Ale to na szczęście tak szybciej troszkę robię.
Już niedługo może kamerę będziemy mieli, to się będzie lepiej nagrywało.
Mhm. A tak to teraz trzeba telefon trzymać
No właśnie, i statyw od razu kupimy. Jak fundusze będą. No mam nadzieję, że będą. No i gitara.
i teraz drugi rządek muszę zrobić.
No i ogólnie zapraszam na mój kanał też. Niestety nie damy w opisie, bo na razie nie mamy jak na komputer wejść. Ale będzie w tym. Ja tam ogólnie na tym kanale mam recenzje różne. To można sobie wejść i zobaczyć.
Na przykład jak wyglądają słuchawki takie już lepsze, tableta.
Robiłem. Jest recenzja słuchawek, jakiegoś głośnika, tableta. Co tam jeszcze jest?
I jest tak.
Test petardy, jak zrobić petardę z zapałek.
Mhm, no właśnie.
Co tam jeszcze miałem? Jak zrobić palnik z puszek.
No właśnie, dużo rzeczy tam ma.
Co tam jeszcze miałem? Jest moje nowe intro.
Także serdecznie zapraszam.
Właśnie, ja już
Może akurat ktoś coś dla siebie znajdzie. A jeszcze będzie więcej filmików, ale to dopiero później.
Właśnie. Ja już to skończyłam, więc jak wy też już skończyliście, to bierzecie jedną na razie eskę. Każdy wie, jak wyglądają eski, albo jak ktoś ma, to C. I zakłada na O, T, O. Muszę o tak wziąć zbytnio, żeby to włożyć. Mam już. A drugą tak samo, tylko że na tu, na drugi rządek. I teraz robimy na rękę, to ja zrobię teraz białych. Właśnie.
A jeszcze na moim kanale dzisiaj może będzie unboxing mojego pokoju. Także zapraszam. Może akurat coś zobaczymy.
I jutro może na mój.
Możliwe, że jutro będzie na tym kanale też unboxing pokoju.
Tylko że mój.
Prezentacja. Chyba że jeszcze coś znajdziemy do nagrania.
Możliwe, że jeszcze dzisiaj coś będzie.
Nie, dzisiaj raczej już chyba nie.
Nie wiadomo. Nic jeszcze.
Bo ten filmik zaraz wrzucę i będzie wszystko grało. Bo ja u mnie jeszcze mam plany ogólnie nagrywać z gierek różnych. Ale nie wiem, czy mi to wyjdzie. Mam nadzieję, że tak.
Tylko że dopiero jak będzie komputer.
Może na tym kanale też jakieś gry będą. Ale to już się okaże.
No, możliwe. Możliwe.
Jakieś Barbie, nie Barbie.
Możliwe właśnie.
Simsy. SimCity.
Wszystko możliwe jest.
SimWork.
Ale na razie bierzemy...
No.
Zwracam się do tej bransoletki, bo zaczęliśmy gadać o jakichś innych w ogóle rzeczach, to
Skończysz już?
chwilę. Zobaczę jeszcze kawałeczek. Jeszcze parę...
Już prawie. Także filmik już ma 8 minut.
Ale tam...
Także trzeba się sprężyć trochę, bo mi miejsce zaraz się skończy na telefonie.
Dobrze, już skończyłam. To teraz, jak już skończyliśmy, to bierzemy tą na rękę właśnie i zaczepiamy jedną końcówkę za tą eskę, a drugą za drugą eskę.
I skończone chyba jest.
I jeszcze chwilkę, bo muszę pokazać, żeby wziąć od dobrej strony to ściągnąć, bo ja raz wziąłem od złej i no niezbyt to rozwaliło mi się. Trzeba ściągać od tej strony. I tak po jednej na przykład, albo od razu po całym rządku. Chwilkę to mi zajmuje, ale szybko to zleci.
Jak widać, już jest ściągane.
To już jest dobrze, bo się jeszcze nie rozwaliła, to jest dobrze. I się nie rozwali.
O, to i ostatni. I proszę.
I bransoletka gotowa.
I to o tak o wygląda moja.
No. Także
Dziękuję za uwagę i do widzenia.
subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Cześć!